Grunwald, Ruda Śląska, Sparta Katowice, czyli spotkanie czternastej kolejki Katowicko-Sosnowieckiej Ligi Okręgowej.
W przypadku Górników Górnik Wojkowice Rekord Górnika Wojkowice.
Faworyt w tym spotkaniu był tylko jeden i byli nim niewątpliwie goście, którzy są wiceliderem tabeli.
Wojkowice wygrały trzy do zera. trzynaście Cezary Czepański i dwadzieścia jeden Bartosz Banasiak.
Grunwald jest szesnasty, gromadząc do tej pory tylko osiem punktów. Grunwald z jedynką Pietrzyk, dwójka to Sobstyl, piętnaście Wojtaczka, cztery Kubica, trzy Bernacki, dwadzieścia jeden Kowalczyk, z ósemką zagra Skorupa, dziewiętnaście to Kozłowski, siedemnaście Maciaszek, dziewięć Ogłoza i czternaście Tałady. Sparta z jedynką Pieczonka, pięć to Krawczyk, z czwórką zagra Szal, trójka Łoboda, siedem Sobotka, dziewiętnaście Sarzała, jedenaście Gielza, dziesięć Będkowski, z ósemką zagra Markosjan, siedemnaście to Witkowski, dziewięćdziesiąt dziewięć Bożek.
Michał Tałady.
Zaczynamy sobotni pojedynek.
Zawodnicy rezerwowi Grunwaldu Oskar Radkiewicz.
dwunasta minuta spotkania. Krawczyk do Bożka, ten szybko do Będkowskiego. Kamil Będkowski z powrotem do Filipa Bożka, ten w polu karnym wykłada tą piłkę. Jest jeszcze Będkowski, uderza na bramkę, ale nie ma pierwszej bramki dla gości. Sebastian Gielza. Piłka na lewo do Sobotki. Kamil Witkowski. No wycofuje teraz do Będkowskiego. Ten uderza na bramkę, zablokowane jednak to uderzenie. No dużo strat w środkowej strefie boiska, ale goście cały czas przy piłce. Będkowski do Witkowskiego i kapitalne uderzenie Kamila Witkowskiego. Ładny, mierzony strzał, no i goście w czternastej minucie prowadzą w Rudzie Śląskiej jeden do zera. A ta kołyska to dla trenera Michała Czyża, któremu dzień wcześniej urodziła się córeczka. Gratulujemy i życzymy dużo zdrówka dla małej.
Wczoraj urodziła się mi córeczka, dlatego dedykacja oczywiście dla żony, dla, dla córeczki. Cieszymy, cieszę się tym bardziej właśnie, że w taki sposób ten mecz się ułożył, że ze spokojem mogłem patrzeć, patrzeć na to, jak drużyna realizuje. Jest bramk, są bramki i dedykujemy to oczywiście żonie, córeczce i, i też synowi Ty, Tymusiowi.
Wracamy na boisko. Sobotka. Jest tutaj Kamil Będkowski. Będkowski na lewo do Witkowskiego. Ten uderza na bramkę, no i niewiele zabrakło, aby Kamil Witkowski po raz drugi wpisał się na listę strzelców.
Kamil Bętkowski z rzutu rożnego. No i mamy drugą bramkę dla Sparty Katowice. Bezpośredni strzał pomocnika Sparty. Przelobowany Pietrzyk, no i musiał wyciągać piłkę z siatki. Oryginalna celebracja bramki z Mateuszem Gąską. Kamil Bętkowski traci teraz piłkę, przejmują ją gospodarze, Kozłowski. Grunwald szybko wychodzi ze swoją akcją, piłka do Michała Tałady, Tałady! No i jest pierwsza bramka dla Grunwaldu, szybka odpowiedź gospodarzy, a na listę strzelców wpisuje się zawodnik urodzony w dwa tysiące czwartym roku, siedemnastolatek przytomnie pokonuje Krzysztofa Pieczonkę. Witkowski na lewej stronie boiska dorzuca do Gielzy, jest jeszcze Markosjan. Uderza na bramkę, no ale świetnie broni Pietrzyk. To już czterdziesta pierwsza minuta, Bętkowski w pole karne, uderza Sebastian Sarzała, no i świetna interwencja Patryka Pietrzyka. Minuta czterdziesta pierwsza. Bętkowski dorzuca w pole karne, uderza głową Sebastian Sarzała, no i słupek ratuje tym razem gospodarzy. Sparta cały czas w natarciu, Witkowski do Sebastiana Gielzy, no i doświadczony napastnik pakuje piłkę głową do bramki obok bezradnego Patryka Pietrzyka. Sparta prowadzi zatem do przerwy trzy do jednego i ma apetyt na kolejne bramki, bo szansę miał jeszcze Michał Szal. Nie trafił jednak w światło bramki. To już fragmenty drugiej połowy tego spotkania. Gielza z Bętkowskim. Powalczył jeszcze o tą piłkę Sebastian Gielza, piłka do Filipa Bożka, Bożek wycofuje do Witkowskiego, doskonała okazja. Fatalnie jednak pudłuje Kamil Witkowski, który z najbliższej odległości posyła piłkę nad bramką. Sarzała teraz piłka za plecy obrońców do Bętkowskiego. I jest czwarte trafienie dla gości. Świetne uderzenie Bętkowskiego, który nie dał najmniejszych szans na interwencję Pietrzykowi. No i Sparta w pięćdziesiątej piątej minucie prowadzi już cztery do jednego.
To już minuta sześćdziesiąta. Aktywny Kamil Bętkowski ładnie poszukał na lewej stronie Witkowskiego, ten rusza w pole karne. Witkowski wykłada do Gielzy, Gielza położył bramkarza, no i wpakował piłkę do pustej bramki. Widać ogromne doświadczenie napastnika Sparty. Pietrzyk pofrunął, ale był to pusty przelot, bo Gielza położył bramkarza na murawie. To już minuta sześćdziesiąta trzecia. Bętkowski do Witkowskiego. No i jest szóste trafienie dla gości. Grunwald kompletnie rozbity. Druga bramka Kamila Witkowskiego. Trójka Witkowski, Bętkowski, Gielza mają w tym spotkaniu po dwa trafienia. Gospodarze szukali jeszcze drugiej bramki. Uderza z rzutu wolnego Dawid Skorupa. Broni to jednak Krzysztof Pieczonka. Więcej bramek nie było. Sparta wygrywa sześć do jednego.
Dzisiaj zagraliśmy dobry mecz od początku, jedyny minus no to jest znów strata bramki, gdzieś nie ustrzegliśmy się błędu, ale tak drużyna realizowała to, co chcieliśmy, ten plan pod kontrolą, mecz, spokojne rozgrywanie akcji, dużo, dużo bramek, dużo sytuacji, bo sporo tych bramek mogło paść więcej, ale nie będziemy wybrzydzać. Wygrana sześć jeden cieszy. Kolejny krok zrobiony i myślimy już o kolejnych meczach. Pozostały nam trzy do końca, do końca rundy. Teraz mamy dwa mecze ważne w tygodniu i, i myślimy o tym na pewno. Cieszę się, że drużyna podeszła w ten sposób do meczu dzisiaj i pokazała swoją, swoją jakość na boisku i, przy, i do tego doszły bramki.
Lekcja dla nas sześć jeden, nie z przypadku drużyna Sparty bije się o awans, a my zajmujemy tam te niższe, niższe strefy w tabeli. Spotkanie jakości, trochę z naszej strony dzisiaj z byle jakością, spotkanie doświadczenia z młodością. Dobra lekcja dla nas, natomiast najbardziej nas zawiodła dzisiaj organizacja gry, która gdzieś tam yy, sprawdzała nam się w poprzednich meczach i, i dzięki czemu zdobywaliśmy punkty. Dzisiaj tego nie było, yy, stąd aż wynik sześć jeden. Średnia wieku w dzisiejszym meczu, nie licząc Krzyśka, Krzyśka Maciaszka, który ma trzydzieści trzy lata, to pozostali zawodnicy są poniżej dwudziestego, mają łącznie średnią wieku poniżej dwudziestego roku życia, więc no, czasu nie da się oszukać. W Sparcie Katowice są zawodnicy, którzy grali gdzieś tam w wyższych ligach, my gramy młodością. Dobra lekcja, mam nadzieję, że, że przyniesie to efekt w przyszłości, natomiast no, dzisiaj było ewidentnie widać tą różnicę. To, co cieszy, albo taki mały plusik z tego wszystkiego jest taki, że po dokonanych zmianach zarówno ze strony Sparty, jak i naszych, to ostatnie dwadzieścia minut to był naprawdę wyrównany mecz, co oznacza, że gdzieś tam yy, wiemy, z czego się bierze ten wynik, a nie inny.
Taki był plan, aby dzisiaj wygrać, wygrać spokojnie. Udało się sześć jeden, no jest to dosyć przekonywujący wynik. Drużyna zagrała, uważam, bardzo dobrze. No, chociaż nie ustrzegliśmy się też błędów, no bramka stracona, szkoda jej, no ale tak jak mówię, no, zwycięstwo sześć jeden pewne. Można się przygotowywać do następnego środowego meczu, który nie będzie łatwy z Pogonią. Na razie e, wszystko idzie tak, jak e, było, jest w planach.
Chociaż no jeszcze te mecze, jeszcze mecze to jeszcze nie koniec i czekają nas dosyć ciężkie mecze. Jest Pogoń Imielin, jest Zagłębie Sosnowiec, jest Cyklon, no którzy to no czołówka, czołówka ligi, więc wszystko przed nami.
Kolejne spotkanie Sparty Katowice już w najbliższą środę. Na Kolejarzu o dwudziestej zamelduje się Pogoń Imielin.